Ostrzeżenie. W tym artykule pojawi się idea samobójstwa jako ciężki i ważny temat. Jeśli jest to dla ciebie coś niepokojącego, niewygodnego lub dziwnie wyzwalającego, pomiń ten poziom lub posłuchaj go według własnego uznania. Opis. Poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to pusta, płaska płaszczyzna z kompozycją przypominającą chmury. Te chmury odciśnięte na podłodze są, dla porównania, podobne do trójwymiarowej tekstury lub wyświetlacza holograficznego. Choć chmury mogą się poruszać w zależności od pozycji i spojrzenia wędrowca, co daje złudzenie głębi, to w rzeczywistości jest to jednolita, płaska powierzchnia o fakturze podobnej do wełny. To podłoże ma fakturę mgliście podobną do tradycyjnego, fantastycznego odczucia chmur. Chociaż geologicznie płaskie chmury stanowią największą część poziomu, żaden wędrowiec nigdy nie pojawia się bezpośrednio na tej zewnętrznej płaszczyźnie po przybyciu. W przeciwieństwie do większości poziomów z wieloma wejściami, wszystkie wejścia na poziomie dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym wyglądają identycznie, niezależnie od poziomu, na którym się znajdują, i wszystkie prowadzą do tego samego miejsca na tym poziomie. Każde wejście na poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy umieszcza wędrowca na najniższej kondygnacji betonowej klatki biurowej. Na szczycie ośmiu pięter schodów znajduje się mały, pierwotnie pusty pokój. Ostatnio dodano małe, ręcznie malowane kamyczki i kamyki, aby przybliżyć liczbę osób, które dobrowolnie przeszły na poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Nie wiadomo, ile kamieni znajduje się przy wejściu na płaszczyznę chmur poziomu, ale ostatnie zdjęcia znalezione w sieci pokazywały około trzydziestu ośmiu małych kamieni pozostawionych w niezgrabnej, zarośniętej kupce. Poza zasięgiem ostatniego pomieszczenia poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego znajduje się opisana wcześniej płaska, pusta płaszczyzna ziemi imitującej chmury. Patrząc na początkowe pomieszczenia z zewnątrz, można odnieść wrażenie, że jest to zwykły kwadratowy pokój, zbudowany i stylizowany podobnie do windy na dachu płaskiego wieżowca. Na zewnątrz nie ma żadnych oczekiwanych detali, z wyjątkiem listwy na obwodzie dachu. Ponieważ dostęp do dachu jest niemożliwy, nie wiadomo, co znajduje się na jego powierzchni, jednak wiedząc, że istnieje trójkątne pomieszczenie ze świetlikiem, można założyć, że zajmuje ono większą część powierzchni dachu. Mimo że warstwa chmur poza wnętrzem poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego jest w większości niezmienna, to wyjście poza obszar około trzydzieści kilometrów ujawnia zmianę charakteru poziomu. Chmura, po której stąpamy, zaczyna szarzyć, a niebo stopniowo przechodzi podobną zmianę odcieni. Równocześnie ze zmianą koloru krajobrazu zaczyna wiać zimny, lekki wietrzyk. Powoduje to spadek temperatury z pokojowej do około jedenastu stopni Celsjusza.
Chociaż rzadko i w różnych miejscach, pospolite istoty, takie jak smilery, humanoidy i niehumanidalne stworzenia zainfekowane przez istotę siedemnastą, były wcześniej widziane i dokumentowane online przez osoby zapuszczające się w głąb poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Zachowują się nietypowo w stosunku do tego, jak te gatunki funkcjonują na swoich rodzimych terenach. Istoty, które bezczynnie przemierzają zimniejsze i bardziej szare sektory poziomu, nie są wrogo nastawione, a przynajmniej nie przejawiają swoich zwyczajowych zachowań. Większość istot na tym poziomie, zamiast zachowywać się zgodnie ze swoimi zwykłymi parametrami, często tylko się porusza. W większości przypadków byty wydają się nawet nie zauważać obecności wędrowca w tej samej przestrzennej lokacji, ponieważ najczęściej po prostu podróżują na zewnątrz i z dala od centrum poziomu. Należy jednak pamiętać, że byty z tego poziomu nie są całkowicie bezpieczne, wysterylizowane, ani nic z tego, co sprawiałoby, że stałyby się nieszkodliwe dla przeciętnego człowieka. Pogarszanie sytuacji bytów z poziomu, przebywanie zbyt blisko nich, a nawet brak szczęścia może spowodować, że wędrujące byty zaatakują cię lub zaczną się zachowywać w typowy dla siebie sposób. Przekroczenie granic drugiego terytorium szarej chmury przynosi wędrowca do trzeciej i przypuszczalnie ostatniej części poziomu. Po przebyciu około osiemdziesięciu kilometrów wędrowców wita czarna mgła, która zalewa chmury na powierzchni ziemi i na niebie. W tej części pogoda ma tendencję do nasilania się, przekształcając się w wielkie wichury i burze, które mogą wiać z prędkością do dwudziestu metrów na sekundę. Choć nie istnieją żadne obrazy, które mogłyby to potwierdzić lub temu zaprzeczyć, ilość bytów w najczarniejszej sekcji poziomu jest podobno większa. Podobnie jak w przypadku szarych chmur z poprzedniej strefy środkowej, byty te mają cechy odmienne od ich zwykłego zachowania i zamiast tego podążają tą samą zewnętrzną ścieżką, co zwykli wędrowcy. Ze względu na ich zwiększoną obecność, nadal istnieje możliwość bycia zaatakowanym przez nie, szczególnie przez najbardziej zwierzęce byty, takie jak smilery, ogary, nędznicy, pełzacze, chochliki Pragi, których występowanie zostało zgłoszone. Podobnie jak wichury, również ulewy na poziomie mogą być szczególnie brutalne w tych częściach. W tym najbardziej zewnętrznym pierścieniu może padać ulewny deszcz, który czasami jest w stanie zepchnąć i zmusić wędrowców, którzy zapuścili się tak daleko na teren tego poziomu. piętnaście kilometrów w głąb części poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego z czarnymi chmurami znajduje się krawędź wielkiej, niekończącej się mglistej burzy.
Chmury są czarne jak smoła i prawie nie pozwalają na widoczność wewnątrz ich granicznej i deszczowej masy. Wiatry w samej burzy osiągają podobno prędkość trzydziestu jeden metrów na sekundę, a deszcz spada dużymi, ostrymi i szybkimi kroplami w brutalnej, gwałtownej ulewie. Od tego momentu poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy jest kompletną zagadką. Większość sprzętu fotograficznego i technologii cyfrowej nie jest w stanie przetrwać ostrego wiatru i deszczu, a większość z nich łamie się i w niewytłumaczalny sposób zalewa wodą w ciągu kilku minut od wejścia na wspomniany powyżej poziom. Już od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku w umysłach mieszkańców Backroomów utrwaliła się idea, że poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to ciężka, wyczerpująca próba, której celem jest dotarcie do spokojnego, bezpiecznego schronienia. Osoby, które wierzą w tę ideę i decydują się wędrówkę przez ten poziom, to zazwyczaj ci, którzy wiedli biedne i nieszczęśliwe życie, nękani złymi okolicznościami, chorobami, stratami i innymi fizycznymi lub psychicznymi dolegliwościami, które popychały ich do pragnienia czegoś lepszego. Inną powszechnie akceptowaną hipotezą dotyczącą poziomu jest to, że prowadzi on donikąd, a najciemniejsza i najsurowsza część krajobrazu to śmiertelna burza, która szybko eliminuje wszystkich, którzy znajdą się w jej zasięgu. Chociaż ta hipoteza jest bardziej pesymistyczna, ci, którzy akceptują tę alternatywną interpretację, i tak udają się na poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Ta druga grupa uważa, że szybka śmierć z ręki burzy jest stosunkowo łatwą i bezbolesną metodą samobójstwa. Podobnie jak pierwsza grupa ludzi z dolegliwościami, którzy decydują się przejść przez poziom, aby żyć spokojnie i czysto, ludzie często przechodzą przez poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy po prostu po to, aby ich śmierć była ich własną decyzją. Większość osób wybierających tę metodę to ludzie starzy, zniedołężniali i śmiertelnie chorzy, albo osoby dotknięte ciężkimi ranami zadanymi przez poziomy, byty i przedmioty znajdujące się w całych backroomach. Bazy, placówki i społeczności. Duchacze. Chociaż nie mieszkają na samym poziomie, duchacze są nieoficjalną grupą interesów, która istnieje od początku istnienia B N T G. W dwa tysiące szesnastym roku mieszkający w Traders Keep do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to powstało M E O D, duchacze mają teraz swoją główną bazę na poziomie trzynaście koma jeden w głównym mieście.
Ich głównym celem jest zjednoczenie i zbliżenie tych, którzy decydują się wejść na poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, niezależnie od tego, w którą interpretację wierzą. Grupa ta ma ulotki, które nie tylko rozdaje przypadkowym przechodniom, ale także przykleja na murach miasta i na latarniach, aby rozpowszechnić swoje przesłanie i spróbować zjednoczyć nieszczęśników. Po zebraniu wystarczającej ilości osób, niewielka grupa dwóch lub trzech osób często udaje się na jeden z wielu poziomów, z którymi łączy się poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy i idzie jako grupa w kierunku tego, w co wierzy ich wiara. Grupa ta decyduje się również na pozostawienie pojedynczych, pomalowanych kamieni przy drzwiach na zewnątrz poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, pozwalając członkom grupy na malowanie na kamieniu wiadomości, symboli lub czegokolwiek innego, co chcieliby zostawić jako pomnik pamięci przed odejściem do tego, co znajduje się na końcu tego poziomu. Mimo że grupa wzbudziła kontrowersje wśród tych, którzy moralnie sprzeciwiają się eutanazji oraz tych, którzy uważają, że grupa przyciąga osoby niechętne do poświęcania własnego życia, M E O D pozwoliło jej nadal działać. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy ma szeroki katalog wejść, zawierający bezsprzecznie największą ilość skatalogowanych wejść na niespotykanym dotąd poziomie dwieście ósmym. Sposób wejścia, jak opisano wcześniej, jest niezwykle łatwy do odnalezienia i użycia. Na wszystkich wymienionych poziomach znajdują się białe, metalowe podwójne drzwi, przypominające drzwi windy. Pchnięcie ich z powrotem doprowadzi do początkowej klatki schodowej na poziomie dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Wyjścia. Wyjście z poziomu dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego do dziś pozostaje zagadką. Pomimo wzmianek o nim pochodzących z roku pięćsetnego naszej ery, nigdy nie wiadomo, dokąd tak naprawdę prowadzą krawędzie poziomu. Istnieje wiele hipotez dotyczących ogólnych i precyzyjnych szczegółów tego, do czego prowadzi poziom dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, ale bez konkretnych dowodów, które prawdopodobnie nigdy nie nadejdą. Nie zostaną one udokumentowane. Osoby decydujące się na wejście na poziom mogą swobodnie decydować, co ich zdaniem ich czeka i mogą swobodnie podróżować po hipotetycznym wyjściu, o ile znają one powagę swojej decyzji. M E O D teoretycznie nie toleruje osób, które używają poziomu do uwolnienia się, choć nie istnieją żadne parametry, które powstrzymywałyby osoby chcące iść w kierunku tego, co znajduje się na poziomie dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Tym, którzy się na to zdecydują, życzymy, aby na końcu waszego przedsięwzięcia zagościł wreszcie spokój.
Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję oraz komentarz, bo dla was to niewiele, a kanałowi daje ogromnego boosta. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej społeczności na Discordzie, gdzie możemy pogadać albo pograć, zapraszam was do linku w opisie. Tak samo jeżeli chcecie wpaść na TikToka, tam również znajdziecie link. Jeżeli chcecie też pomóc inaczej mojemu kanałowi niż tylko przez suba i łapkę, odpaliłem wspieranie, link w opisie, zapraszam was serdecznie, macie fajne bonusy. A teraz nie zatrzymuję was, moi wędrowcy, i do usłyszenia w kolejnym raporcie.